Serdecznie w kolejnym odcinku z tej serii Carrion. Jestem tu, zdobyłem kolejną właściwość paratyzm, tak to się chyba nazywa, i dzięki niej zamieniłem się w człowieka i myślę, że jestem dość blisko już końca. Dlatego też postanowiłem to w tym momencie nagrać. Trochę poopowiadam za chwilę, ale na razie skupię się tu na przejściu, a potem opowiem o samej grze, czyli o tym, jak do tego momentu się grało. Z tego, gdzie, co oglądałem na, na filmikach, to jest to chyba już końcówka. Końcówka tej gry. Ale to się zaraz okaże. Z tego potwora pod wpływem e, właśnie jakiejś kolejnej zdolności, którą zdobyłem w tym, w takim jednym z tych pojemników, zamieniłem się w człowieka i być może to jest po prostu taki sposób na ucieczkę moją. Trofeum Nowa Rzeczywistość. Więc tak, to jest końcówka. Można tutaj już powoli sobie iść. I chyba w końcu mam te napisy końcowe. Tak jest, koniec gry. Carrion. Gra zrobiona przez polską firmę. Sebastian Krośkiewicz. Reżyseria, program i programowanie Sebastian Krośkiewicz. Patrzcie, game design Sebastian Krośkiewicz, game art Sebastian Krośkiewicz. Także to, to jest gra zrobiona przez kilka osób. A, ale z tego, co widziałem w K R S-ie, jest już wykreślona z K R S-u firma. Nie wiem, czy ten twórca gdzieś przeszedł. No, no nie tak przez kilka osób, bo tu widzę, że muzyka jest też zrobiona przez zagranicznych, no, zagraniczne osoby. Voice actors. Gdzie tu były jakieś dźwięki w ogóle?
Nie słyszałem tu, żeby ktoś coś mówił. W każdym razie e, gra tylko, znaczy moim zdaniem, jeżeli ktoś dostanie ją za darmo albo będzie w jakiejś promocji za piętnaście dwadzieścia złotych, bo za siedemdziesiąt złotych to się można namęczyć. Nie jest jakoś specjalnie rozbudowana, to jest zabawa na, na cztery godziny. Bardzo dużym mankamentem jest brak mapy. Bez mapy można naprawdę pobłądzić. Jest chyba dziewięć pojemników do zdobycia. Ja zdobyłem pięć, także nie rozbudowałem jeszcze o chyba dwa poziomy <laughs> swojej mocy tam na dole tego paska niebieskiego. Ja tu może to potem odegram. Zobaczę zresztą, jak to będzie po tych napisach, których chyba nie można jakoś specjalnie przyspieszyć, ale nie będę tego wyłączał, wyłączał. I mówię, dużym minusem jest ten <coughs> chaos przy ruszaniu gałką. Znaczy przy ruszaniu, przy, przy jakby takim celowaniu tym, tym, tym naszym ramieniem. Jeżeli chcemy jakąś dźwignię przesunąć albo strzelić w kogoś, to jest chaos, bo ta gałka, no to jest jednak gałka i lekki przechył i to już jest y, zmiana tego naszego, tego naszego, naszej celności. Y, źle trafisz, jak wpadasz w gąszcz przeciwników, to machasz tą gałką jak szalony. A ogólnie gra też jest w miarę prosta, bo opiera się na tym, że mm, dochodzisz do jakiejś nowej lokacji, tam jest takie drzwi w kształcie koła podzielone na, na ćwiartki bądź jakieś tam części i musisz zdobyć tyle, ile tych części jest, musisz zdobyć tyle punktów zapisu, takich, takich, takich miejsc, gdzie tą biomasę można rozsiać i wtedy te drzwi się otwierają, przechodzisz do następnej lokacji. No i w międzyczasie zdobywasz, e, znajdujesz jakieś nowe zdolności, czyli te, te macki takie, e, które strzelają, e, możesz powiększyć pasek energii. Często wykorzystywałem też to przejmowanie ludzi trójkątem. Rzadko wykorzystywałem namierzanie, gdzie kto tam jest w pobliżu. Rzadko wykorzystywałem, co jeszcze? No ogólnie nie ma tu, <laughs> to nie jest jakoś rozbudowane, że podczas tworzenia gry nie ucierpiał żaden człowiek. No też cenna informacja. Dziękujemy za grę. No i sytuacja była taka, że byłem w jednym miejscu. Oj, meteoryt jeszcze jakiś spadł. Byłem w jednym miejscu. Lista płac. Co to jest? Demo? Byłem w jednym miejscu, w którym okazało się, że... Ciekawe, co to będzie lista płac.
w którym okazało się, że... Znaczy myślałem, że, że nie mam jednej zdolności, dzięki której mogłem przejść przez takie strzały. Znowu to. Tak myślałem, że nie można tego wyłączyć. A demo? Dobra, nie. Nowa gra, kontynuuj. Zobaczymy, gdzie będę. I tu na dole jest taka tarcza. Mam po lewej stronie na dole jest L jeden i mam tarczę przy tym takim rozbudowaniu na maksa teraz. No to jest ta właściwość, gdzie mogę rozwalać szyby i, i tędy właściwie w tą stronę idzie się już do końca gry. Ale te, tam tarcza jest potrzebna, żeby przechodzić przez takie... No tu mogę w sumie się wcisnąć i wyjść jeszcze z powrotem, żeby yy, nie iść już do końca. Przebite śluzy, ale tu są utracone próbki biomasy. To zawsze nam informuje, że w tej lokacji jest jeszcze coś do zdobycia. Nie miałem tej tarczy i myślałem, a była taka, taki harpun, który strzelał i zabierał moc. I na filmiku sprawdziłem, że można mieć, trzeba mieć taką tarczę właśnie. To spróbuję jakiś, yy, znaleźć jakieś doładowanie mocy. W miarę to, tutaj nie. W miarę to teraz się poruszam, ale jak jest dużo wrogów, to jest problem z tą gałką naprawdę. No i pomyślałem sobie, że no, nie mam tej tarczy, nie mogę przejść tego harpuna. Patrzę na filmie, że tam ogólnie jak tą, ten etap ktoś przechodził. Przechodził tak, że po prostu miał tą tarczę, uruchamiał ją, był nieśmiertelny przez chwilę i mógł dzięki temu przejść dalej. A ja nie mogłem wyjść z tej lokacji, żeby się cofnąć i znaleźć tarczę. I pomyślałem sobie, no i co teraz? Nie mogę wyjść, nie mogę się cofnąć, nie mam tarczy, bo gdzieś ją przeleciałem, przebiegłem i skasowałem, e, skasowałem cały zapis. I już miałem też, e, chciałem skasować w ogóle całą grę i serię z kanału, bo myślę sobie, nie, no nie przejdę tego, a nie będę jeszcze raz tego wszystkiego przechodził. No tu wszędzie jeszcze zwłoki do zjedzenia, ale one teraz już nam za bardzo nic nie dają. <coughs> Tu można jeszcze coś rozwalić. W każdym bądź razie wróciłem jeszcze raz do gry, żeby jeszcze raz ją sprawdzić. Tu jest przejście do kopalni uranu i wszystko tam jest właściwie na sto procent. Jednostka izolacyjna jest otworzona, więc zdobyta moc. A dobra, pochodźmy sobie jeszcze.
Uruchomiłem jeszcze raz grę i patrzę, że ten save, który skasowałem, że, że odtworzyła mi się gra, może był jakiś automatyczny save. Otworzyła mi się gra w miejscu, w którym skończyłem. No i zacząłem jeszcze tam szukać, sprawdzać i okazało się, że jest wyjście z tego miejsca. Po prostu trzeba było użyć innej zdolności, dzięki której mogłem przepchać taki element yy, i, i wyszedłem. Wyszedłem, szedłem dalej, szedłem i znalazłem tarczę. No i tak to się stało, że to był taki progres, dzięki któremu mogłem iść dalej. Poszedłem dalej, zdobyłem jeszcze jakieś tam... O, tutaj ciekawe, czy tu otworzę drzwi? Tak. Zdobyłem ulepszenie broni. O, tutaj już byłem, bo jest otwarty ten pojemnik. Zdobyłem ulepszenie, znaczy broni, tej mocy. Rozwinąłem moc, była tarcza, już wszystko działało. Potem zacząłem szukać dalej przejścia. Koniec końców właśnie znalazłem się w tym miejscu, w tym miejscu takim kończącym grę całą i dzięki temu byłem już pewny, że to jest dobry kierunek. W każdym bądź razie brak mapy jest tu tak dotkliwy, że jak ktoś ma mało cierpliwości, to to może naprawdę zirytować. A jeszcze jak on jest taki duży, rozwinięty, ciężko czasami się nim steruje. Teraz już w miarę wszystko jest mm, rozwalone i tak dalej, więc to jest... O, tutaj nie przejdę, bo nie ma wody, a trzeba mieć tylko w wodzie, on może przechodzić przez te kratki małe. No więc tak błądzisz. Jak jeszcze nie wiesz, gdzie masz iść dalej, to już w ogóle błądzisz. Tu zauważyłem też, że na ścianie są te zielone takie kratki, które mówią nam o tym, e, wskazują nam w sumie jak same, jak same mówią, znaczy pokazują te zielone, czyli którędy do wyjścia. Tędy jest wyjście, wchodzę stąd. E, I mówię, tu na dole ten jeszcze jest chyba dwa, ja mam dwa, to nie, to jeszcze jeden jest poziom, który można rozwinąć. Chciałbym jeszcze jakieś może coś znaleźć, ale tu w miarę jest chyba już nawet nie wiem, no i to właśnie jak chodzisz, już nawet nie wiem, czy tu byłem, czy tu nie byłem. W każdym bądź razie gra zaliczona. To już nie wchodzę do tej kopalni uranu, bo tam już byłem.
Yy, ale miałem chwilę zwątpienia. Już chciałem się poddać, bo właśnie zatrzymałem się w jakimś miejscu, a najgorsze jest to, i dlatego cofam to, nie, nie jest tak, że, że nie można jakoś się skądś wyjść. Pójdziemy na dół. Zawsze jest jakieś wyjście, a myślałem już, że jest właśnie tak, że i co teraz? Bo przeskoczyłem jakiś moment. Czasami tak jest w grach, że czegoś nie weźmiesz, ale to znaczy, że jest gra źle zrobiona moim zdaniem, bo nie powinno być tak, że coś miniesz i nie możesz dalej przejść i trzeba odgrywać. Chociaż, nie wiem, chociażby w Dark Souls jest tak, że jak pogadasz z jakimś gościem, zanim zabijesz, albo zabijesz bossa, zanim pogadasz z gościem, i quest jest nieaktywny. Dlatego jestem też na to przygotowany, że czasami tak się po prostu zdarza. O, tutaj już strzałki pokazują. Po czasie w miarę już się orientujesz, że strzałka w tą stronę to nie przejdziesz, w tą stronę właśnie to przejdziesz. Ja tu już chyba chodziłem. W wodzie się właśnie stajesz takim makaronem. No i teoretycznie, no i teraz czy tutaj byłem, to chyba byłem. Mógłbym tutaj jeszcze pochodzić, poszukać, tylko jak już za długo tak chodzisz i błądzisz, a jeszcze nie masz tej mapy, mógłbym się posłużyć mapą ze Steama. O, ale tu jeszcze jest takie jedno, pokażę wam miejsce. W tym miejscu jest pokazane, ile mam plansz zaliczonych. To na czerwono, to znaczy, że jest wszystko na sto procent. Tu jest jeszcze pięćdziesiąt procent, czyli coś tam jeszcze do załatwienia. Tu mam do załatwienia, czyli tu jeden pojemnik do zdobycia, tu, tu, czyli trzy pojemniki jeszcze mam, o i tu pojemnik. Cztery pojemniki do, do zdobycia, ale ogólnie jest ile, ile jest lokacji? Trzy, sześć, dziewięć lokacji jest. A to jeszcze może dojdę, jak to, jak to wygląda przejście um, dalej. Przejście dalej to jest tędy. Oddział badawczy, czyli przejście jakby do końca gry, bo tu odegrałem ten save i tu rozwalamy te deski, wchodzimy tutaj, przechodzimy tędy, tu znowu deski do rozwalenia. Właściwie większego problemu nie ma. Jak już masz te strzały, to tych gości tu wszystkich rozwalasz, to większych problemów nie ma. Tu z tego strzału, no tylko musisz być w tej formie trzeciej jakby, najbardziej rozbudowanej. To wszystko rozwalasz. Tutaj, a, tutaj tędy. Ja tutaj już właściwie nie muszę zabijać w tym momencie, tylko szybę rozwalić, żeby przejść. Tam na dole było jeszcze jakieś przejście. No dobra. No i tutaj zdobywasz też pojemnik, ale to chyba jeszcze nie tu. O właśnie, tutaj był magazyn materiałów anomalnych.
Na dół i tu jest właśnie czy ta czwórka. Chyba jeszcze nie tu. Też nie tu. Tu jeszcze ekipa. O, i tu jest ten pojemnik. Jak go zdobyć? Po prostu tędy. Zapomniałem, przed chwilą to robiłem, już zapomniałem. Tu, no i właśnie jak on jest taki duży, to trudno tam wejść. To rozwalamy i przejmujemy taką ostatnią zdolność, parazytyzm, brak danych. I, i pokazuje nam w górnym rogu, żeby trójkąt nacisnąć. Trójkątem zmieniamy się właśnie w człowieka. I teraz już tylko pozostaje nam tym człowiekiem, więc nie ma też tutaj żadnych jakichś wielkich bossów. Są tylko roboty, które ostro strzelają, ale można je dość łatwo rozwalić. Znaczy łatwo, no. Strzela się taką macką po prostu w niego. Tam w środku siedzi e, żołnierz z takim nadajnikiem. Tego żołnierza, jak on wy, wyleci z tego robota, rozwalamy i, i po sprawie. Więc to jest chyba taki jedyny boss, jeżeli można tutaj kogoś nazwać bossem. Ogólnie w grze nie ma bossów. Jako takiego końcowego bossa też nie ma. I to już chyba nagrywałem w poprzednim filmie, bo e, tu właśnie wychodzimy. Jesteśmy w tym miejscu, ale tu już jako człowiek możemy to nacisnąć. Otworzy się brama, on akceptuje, że jesteśmy człowiekiem, pomimo tego, że byliśmy potworem. Wychodzimy, drzwi kolejne, tu jeszcze podświetlenie, pach, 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 pach. Winda, jedziemy, wysiadamy, koniec. Ech, no ale mimo wszystko mówię, to jest taka gra, nie wiem, dwadzieścia piętnaście złotych, na pewno nie siedemdziesiąt. No i nie wiem, ja to tak specjalnie bym jej chyba raczej nie polecał, bo, bo no mówię, no nie jest rozbudowana. Nie jest zła, ale nie jest też jakaś super. To mówię, jak to woli, jak to chce. Z Metroidvanii też jakby za dużo nie ma. No masz te nowe właściwości niby tam, ale i sekretów za dużo nie ma, że tam ścianę jakąś rozwalasz, coś tam jest jakieś tajemne przejście czy coś. I jakiś znajdziek nie ma i um, nie chcę marudzić, ale fajnie, że się udało, że skończyłem. Także widzimy się w kolejnych seriach.